Oczywiście temat odżywek jest zawsze bardzo popularny i dziś chciałabym Wam opowiedzieć trochę o odżywkach, bo pielęgnacja brwi to jest jakby podstawa zdrowej brwi, zdrowych włosków lśniących, które dobrze rosną. Ale zanim przejdę do tych odżywek, chciałabym wyjaśnić pewne takie podstawy podstaw. Produkt, te odżywki, które nakładamy na brwi, nakładamy na tą część nieożywioną. To jest część zrogowaciała włosa, która wychodzi na powierzchnię, a wszystko, co się odbywa, cały wzrost włosa zachodzi w tych dolnych partiach włosa, czyli pod skórą. Tam dochodzi do produkcji cebulki i po kolei te etapy wzrostu wypuszczają ten włos na zewnątrz. Kolejna sprawa jest taka, że włoski, tak jak wspomniałam wcześniej, wyrastają z zagłębień, które znajdują się we wnętrzu skóry. I te zagłębienia, one tworzą się jeszcze za życia płodowego i one są z góry zaplanowane, jaka ilość tych włosków w których miejscach wyjdzie. Włoski, tak jak wspomniałam wcześniej, wyrastają z zagłębień w skórze, czyli mieszków włosowych i te włoski szczeciniaste wyrasta tylko jeden włosek z jednego mieszka włosowego, więc nie spodziewajmy się, że jeżeli naturalnie, genetycznie nasze brwi są dość rzadkie z prześwitami między włoskami, to że nagle będziemy miały busz jak Breżniew albo no nie wiadomo co tam się wydarzy w tych brwiach po nałożeniu odżywki, ale na pewno poprawi to kondycję włosków i dzięki temu nawet jeżeli masz tak rzadkie brwi naturalnie, to będą wyglądały zdecydowanie lepiej, jeżeli będziesz je prawidłowo odżywiać. Kolejna sprawa jest taka, że odżywianie włosków, stosowanie na nie różnego rodzaju preparatów nawilżających równa się trwała koloryzacja. Im lepiej nawilżony włos, tym koloryzacja utrzymuje się dłużej. Przejdźmy do meritum. Ja zawsze obstaję przy najprostszych rozwiązaniach i takim jednym z najprostszych i najlepiej dostępnych odżywek, produktów odżywczych na brwi będzie na pewno olej kokosowy. Taki nierafinowany olej kokosowy, który najlepiej jest kupować w tych sklepach ze zdrową żywnością. Czym jest lepszy olej kokosowy niż cała reszta? No przede wszystkim jest naturalny. Jego budowa cząsteczkowa jest dużo mniejsza niż innych olejów roślinnych, więc dużo łatwiej jest mu przeniknąć przez wierzchnię warstwy włosa i wniknąć do jego wnętrza, dzięki czemu odbudowuje uszkodzone keratyny, nawilża włos dogłębnie i zabezpiecza i tworzy taką warstwę ochronną na wierzchu włosa, dzięki czemu włos nie traci tak szybko wilgoci. Zawiera substancje przeciwutleniające, takie jak witamina E czy polifenole, dzięki czemu zabezpiecza włos przed wolnymi rodnikami. Dodatkowo zawiera żelazo, dzięki czemu wzmacnia cebulkę i zapobiega zbyt szybkiemu wypadnięciu włosa. No i jednym z takich fajniejszych składników są proteiny, które wzmacniają, odbudowują keratynę, uelastyczniają włos i wzmacniają jego strukturę. No ja szczególnie polecam olej kokosowy w przypadku, kiedy widzę, że włoski są mocno przesuszone. Jest świetnym sposobem na zregenerowanie, odbudowanie tego nawilżenia w momencie, kiedy jest się po zabiegu laminacji brwi. Drugi produkt regenerujący na brwi, który możecie zastosować, jest to czysta, naturalna henna, która jest zmieloną, wysuszoną lawsonią bezbronną. Jest to produkt stary jak świat, stosowany od lat w koloryzacji i jakby nie mylcie tego z tą henną, którą nakładamy na brwi przy koloryzacji. Mam na myśli taką naprawdę czystą Health Hennę, która jest dostępna w ofercie marki Brow Henna, teraz już Brow Xenna. I to jest produkt, który naprawdę też przetestowałam na swoich klientkach i wiem, że daje świetne rezultaty. Produkt sprzedawany jest w takich maleńkich torebeczkach, w którym znajduje się naprawdę niewielka ilość produktu, ale produkt jest bardzo wydajny i starcza przynajmniej na 4 zabiegi. Odrobinę proszku wsypujemy do kieliszka, mieszamy z niewielką ilością ciepłej wody dla uzyskania takiej konsystencji śmietany 18%, <laughs> żeby była niezbyt gęsta i niezbyt rzadka, i nakładamy taką maskę na brwi na około 20 minut. Raz w tygodniu przez miesiąc da Wam świetne rezultaty. Głównym takim najważniejszym elementem składników odżywczych Lawsonii są taniny, które oblepiają włos z zewnątrz, penetrują go w wierzchnich warstwach włosa, dzięki czemu zabezpieczają go przed uszkodzeniem i dlatego włos staje się lśniący i gładki. Zawierają witaminy i minerały takie jak wapń, magnez i potas, które uelastyczniają i wzmacniają włos. Oczywiście białka roślinne, które łącząc się z naturalną keratyną we włosach odbudowują uszkodzenia, więc same plusy. Najlepszym rezultatem będzie stosowanie równolegle z olejkiem odżywczym również z tej samej firmy, który dla mnie pachnie jak ekstrakt z chwastów, ale ma 17 aktywnych składników, jest 100% naturalny i naprawdę działa cuda. Olejek do brwi najlepiej stosować codziennie, czyli raz w tygodniu maseczka, ale codziennie olejowanie tym Fantastycznie pachnącym olejkiem. Na pewno już po miesiącu zobaczycie świetne rezultaty. Jeżeli nie chcecie się bawić w tego typu zabiegi, że robicie jakieś super fancy rzeczy wokół swoich brwi i szukacie rozwiązania, które jest teraz w tej chwili za pociągnięciem ręki dla Was dostępny, to mam dla Was kolejną propozycję, tym razem już od innej firmy, marka My Lamination, która jest włoskim producentem, dostępna też do kupienia w Polsce od przedstawiciela polskiego i jest to odżywka Vitamin Lash, którą oprócz tego, że będziecie mogli stosować na brwi, możecie również zastosować na rzęsy. Ta odżywka jest w formie przypominającej tusz do rzęs. Oczywiście w środku jest to forma takiego olejku, który występuje w trzech kolorach: brązowy, czarny i przezroczysty. Osobiście polecam bardziej ten przezroczysty. Tak jak brązowy i czarny można zastosować na rzęsy, ale na brwiach już nie wygląda za dobrze. Marka My Lamination jest włoską marką, która oprócz tego, że tworzy produkty dla profesjonalistów w przypadku laminacji rzęs i brwi, to również ma całą serię produktów odżywczych, kremów do twarzy itd., itd. Ale ta odżywka, ona była jednym z pierwszych produktów razem z produktami do laminacji rzęs i testowałam ją już dawno, dawno temu na swoich klientkach i dawała naprawdę świetne rezultaty. I choć w odróżnieniu od tych pierwszych produktów, które Wam polecałam, ta odżywka zawiera tylko 7 składników odżywczych, ale to, co ją wyróżnia, to fakt, że dzięki tej odżywce te włoski również stają się pogrubione, nawilżone, uelastycznione i jest łatwa w użyciu. Ze składników odżywczych, jakie w niej występują, to jest na pewno hydrolizowana keratyna, która fajnie odbudowuje uszkodzenia we wnętrzu włosa. Gliceryna roślinna, która nawilża i zewnętrzne, i wewnętrzne warstwy włosa. Witamina F, witamina C, witamina B5 działa wzmacniająco, regenerująco i ochronnie. Wszystkie produkty będą podlinkowane w opisie filmu. To by było na tyle. Mam nadzieję, że przydało Wam się te informacje. No oczywiście zachęcam do subskrybowania i widzimy się następnym razem. Pa!